Co roku staramy się angażować absolutnie wszystkich, którzy nam przyjdą po prostu do głowy.
Paweł Amulewicz w naszym studiu, od kobiet wypada zacząć. Joanna Jaguszewska, inspektor do spraw komunikacji, promocji i sportu, Urząd Gminy w Gietrzwałdzie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A tuż obok Jan Kasprowicz, wójt gminy Gietrzwałd. Dzień dobry, panie wójcie.
Dzień dobry.
Drodzy Państwo, spotykamy się po to, żeby powiedzieć, myślę, o bardzo ważnej, ale takiej też fajnie zorganizowanej akcji Bezpieczny Świetlik. Zapytam najpierw o ideę tego przedsięwzięcia, zaraz powiemy o szczegółach. Panie wójcie, co to za pomysł?
Bezpieczny świetlik to bądź bezpieczny na drodze, bądź bezpieczny w przestrzeni, w otoczeniu. Wspaniała inicjatywa, która ma już kilka lat. O szczegółach powie pani Joanna.
Pani Asiu, powiedzmy, jakie środowiska zaangażowaliście, zanim powiemy dokładnie, na czym to przedsięwzięcie polega, bo to jest no, współpraca wielu, wielu osób, instytucji, tak możemy powiedzieć chyba.
No w tym roku możemy się pochwalić, że chyba już absolutnie wszyscy są zaangażowani. Generalnie jest to już szósta edycja i co roku staramy się angażować absolutnie wszystkich, którzy nam przyjdą po prostu do głowy. W tej chwili mamy zaangażowane środowisko nauczycielskie, czyli wszystkie szkoły, wszystkie przedszkola, również te prywatne, naszą lokalną policję, Wojewódzką Komendę Policji w Olsztynie. Mamy zaangażowane kluby sportowe, które prowadzą u nas działalność, prowadzą zajęcia, prywatne osoby, które prowadzą różnego rodzaju zajęcia dla dzieci pozalekcyjne, no i przede wszystkim mieszkańcy. Bardzo duża fala takiego zainteresowania i przedsiębiorcy, którzy nas wsparli w tym roku.
Na czym dokładnie ta akcja, ta kampania społeczna, tak też możemy powiedzieć, polega?
To są odblaski, tak? Promujemy noszenie odblasków. Natomiast akcji, w których rozdaje się odblaski, one lądują w szufladach, jest bardzo dużo. My oczywiście również i kupujemy, i pozyskujemy odblaski, również je rozdajemy, natomiast my sprawdzamy, czy one są noszone. I tak naprawdę, jeżeli jest prowadzona akcja, prowadzone są rozmowy edukacyjne, to później nauczyciele, dzieci wzajemnie siebie nawzajem sprawdzają. Mamy zgłoszenia od mieszkańców, kierowców, którzy widzą takich pieszych nieoświetlonych. Bardzo rozwinęła się nam taka odpowiedzialność społeczna, gdzie kierowcy po prostu przyjeżdżają do nas i mówią: dajcie mi dwie kamizelki, bo mam dwóch takich na drodze i codziennie ich widzę i ja po prostu się zatrzymam i im dam te kamizelki.
Panie wójcie, co włodarzowi gminy mówią właśnie mieszkańcy, uczestnicy, czy być może tacy no trochę delikwenci przyłapani na tym fakcie, że odblasków nie mają? Jakie głosy, jakie sygnały do pana, jeśli chodzi o tę akcję, dochodzą?
To jest bardzo pozytywna akcja.
Rozpoczęliśmy w gminie Gietrzwałd, ale wiemy, że to już się rozprzestrzenia na całe województwo, cały kraj, a może i na Europę, bo przecież żyjemy we wspólnym świecie, a to bezpieczeństwo w każdym kraju na tym samym polega, żeby być widocznym i bezpiecznym na drodze.
Co przygotowaliście na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok w ramach tej akcji, gdzie właśnie tych małych, tych dużych będzie można z odblaskami oglądać?
Generalnie jesteśmy już po spotkaniach z edukatorami z Komendy Wojewódzkiej Policji. To była, że tak powiem, pierwsza wizyta u nas w tej sprawie. Dzieci są zachwycone, wszystkie trzy szkoły miały takie spotkania. Podczas jednego byliśmy obecni tutaj z panem wójtem. Pan wójt dostarczył dzieciom odblaski. <laughs> Został zaatakowany i po prostu rozebrany z tych odblasków. Natomiast no, ja y, widziałam y, całe, że tak powiem, zajęcia i są prowadzone na bardzo wysokim poziomie. Y, te osoby, które prowadzą zajęcia, są bardzo dobrze przygotowane i w sposób taki przystępny, uwzględniający wiek, że tak powiem, uczestników, tłumaczą, w jaki sposób powinno się zabezpieczyć na drodze. Natomiast w poprzednich latach mamy już na koncie dwa eksperymenty drogowe na drodze, drogach powiatowych w Sząbruku, raz z jednej, raz z drugiej strony, gdzie po prostu z grupą dzieci chodziliśmy ubrani od góry do dołu właśnie na w odblaski i pokazywaliśmy kierowcom, jak powinien taki pieszy wyglądać. Zatrzymywaliśmy, rozmawialiśmy. Tutaj było ogromne wsparcie i służb, i naszych strażaków, więc to były takie fajne akcje i dające bardzo dużo takiej świadomości.
Drodzy Państwo, być może ktoś posłucha czy obejrzy naszą audycję, zainspirowany będzie chciał do tego już, jak słyszeliśmy, dużego grona dołączyć. Gdzie może się odezwać, z kim się skontaktować, żeby tę swoją cegiełkę do poprawy bezpieczeństwa na drogach w gminie, w gminie Gietrzwałd dołożyć? Panie wójcie, do kogo?
W urzędzie gminy, ale również na naszym posterunku lokalnym w Gietrzwałdzie, w Komendzie Miejskiej, w Komendzie Wojewódzkiej Policji jest, mam okazję, żeby podziękować dla służb mundurowych za uczestnictwo i za wsparcie. Wiemy, że mundur to uwiarygodnia całą tą akcję i za to jesteśmy bardzo wdzięczni. Współpracujemy od lat i wiem, że dalej będziemy współpracować.
Drodzy Państwo, zabrzmi to być może nieco jak truizm i banał, ale myślę sobie, że taki drobny odblask to jest mała rzecz, a może naprawdę uratować życie, dlatego zachęcamy do tego, żeby po pierwsze zapoznać się z akcją Bezpieczny Świetlik, a po drugie także może gdzieś samemu po prostu pamiętać o tym, żeby po zmroku, nawet i w mieście, w niektórych miejscach czasami warto taki odblask ze sobą mieć. Nasza audycja z kolei do obejrzenia na w w w kropka kopernik kropka t v. Państwa i moimi gośćmi byli Joanna Jaguszewska, inspektor do spraw komunikacji, promocji i sportu z Urzędu Gminy w Gietrzwałdzie i Jan Kasprowicz, wójt gminy Gietrzwałd. Piękne dzięki.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.